No i dobra.
Ja robię sobie drugi.
Cześć wszystkim, z ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry Raft. Teraz z Wiktorem.
No siema.
Dobra.
I ubijemy naszego <laughs> rekina.
No. Tak. Będziemy mieli.
O, leci, leci. Dobra, dostał. Dostał, dostał.
Tak słabo działa, myślałem, że będzie przy tym się przyczepi i będziemy mogli go atakować.
Nie, nie, on się przyczepi, jak nie będziemy go atakować. Ale jak go zaatakujemy, znowu się odczepi.
To będzie długo trwało i się noc robi, to jest najgorsze.
On już tak jest mało przy życiu. Mi się wydaje. O, leci, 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 leci. Dos. Dobra, chodź spać.
Głodny jestem znowu. Dobrze.
Ale arbuzik jest. O, leci, leci. O. Ja już nie mam tej dzidy, nie mam.
Czekaj, co?
Dobra, gdzie jest kubek? Tu. Dobra, leci rekin, rekin, rekin. A teraz się zapał za to. Albo nie, za to.
Nie wiem. Dobra. Jakieś jedzenie trzeba robić, bo tu mamy ten.
No ja już tutaj robię.
Dobra.
A tutaj mango zasadzę, czy to jest tak jak... Nie, tak jak arbuza. Uwaga. Co on teraz zniszczył?
Długo życie.
Cały czas. Dobra.
Arbuz to kitu, bo arbuz on poi, a nie daje głodu.
Jeszcze żyje? Co on?
No mamy słabe dzidy, mamy, nie mamy metalowych.
A nie ma chyba metalowej dziczy, czy są?
Są.
Łe.
No.
Jak zabijemy tego, to trzeba iść po tamtą beczkę. O! No jeszcze żyje.
Wiesz. Ale co prędzej ten dzida mi się skończy, czy to lepiej go atakować, jak przyczepia się do chałupy się przyczepia.
A to jest mango.
O, płynie.
Ty, jedzenie.
Padło?
Dobra, nasiona. Tu nie dostałem nasiona arbuza, ale za to... Mango czy ananasa?
Nie wiem. To co chyba lepiej daje jeść, bo
To nie wiem, daję mango.
arbuz tylko picie daje.
Co jest? Jak tu zasadzić mango?
Mango to jest drzewo chyba.
O.
Nie?
No to dobrze nawet. Nawet dobrze. Będzie trzeba rozbudować tą tratwę na to, żeby... O, leci, leci, leci. No jeszcze? Ile on ma życia?
Bida mi się kończy.
Idę się przejść na wyspę naszą.
To się zrespiło?
Kochaną.
Raczej wątpię.
Też wątpię. Rekin. Słyszę.
Nie, dostał.
Nic się nie zrespiło. No tu już nic nie można zniszczyć nawet.
A na mnie beczka czeka. I złom.
<laughs>
I tu pełno złomu jest pod wyspą. Tylko zabijmy go, wtedy będzie nurkować po złom.
On wie, że jest złom.
No zawsze był. Oglądałem kogoś. Zawsze na dole jest złom do zbierania.
Tak? Nawet nie widziałem.
Złom się bardzo przyda. Bez złomu gwoździ się nie da zrobić. No, panie kucharz. Pusto jest na ruszcie.
Już.
No nie, no to jest monotonne.
<laughs> No trzeba, bo lipa będzie.
Już no, głód mi spierniczasz.
A rekin dosyć dużo jedzenia daje.
To też.
No jesz?
Ech.
Ja zaraz robię drugą dzidę, tylko jeszcze nie mam drewna.
No właśnie, byśmy może obydwu go zaatakowali podwójnie, wtedy będzie dostawał w piernicz.
No, tylko że nie mam drewna, to jest najgorsze. Ty, mamy 6 nasion palmy i jeszcze mango.
No.
O, przytrzymaj. Dobra, mamy.
A ja idę nurkować.
O, gdzie jest złom, mówisz? O, jest, no.
I hakiem się zbiera.
O, nie zjadł. O, jest złom.
Tylko pamiętaj, że o tlen.
A w ogóle skąd taki złom się wziął?
A tak?
To jest najciekawsze.
Auta tu jeździły.
A.
Dobra. O, jest on. Mam. A nie, to jest kotwica.
To kotwica też to widziałem.
<laughs>
Uuu, jaskinia?
Jaskinia?
A. Nic nie było.
W domu też nie ma.
Powietrze, powietrze, <laughs> szybko. Bida. Zaraz rekin się zrespi. Zgubiłem się. Halo, halo.
No, co?
No, bo tak milczysz, nieraz myślisz, że się coś się schrzaniło, bo co?
<laughs> Kurde, no. Co to tak bieda? Taka duża? Taka aż bieda? Dobra. Nie ma rekina jeszcze? Tego się dowiemy zaraz.
Nie widzę.
Ja bym poszedł po tą beczkę. Tylko że nie mam plastiku. No ja tak.
Ryzykuję.
To idź, ryzykuj.
Zjadłem ziemniaka na odwagę.
Dobra, ja będę obserwować.
Zaraz mi tak dupsko upierdzieli.
Będę widział, jak będzie skała <laughs> to wyglądało.
Ups.
Dobra.
Bo jeszcze oni tak widziałem, robili właśnie pułapkę, robili na rekina i po prostu rekin przyszedł, jadł sobie, a oni nurkowali po prostu.
No też, ale też można zabić rekina.
To jest szybszy patent. Dobra, nie ma.
Nie wiem. Dobra, czyli można porobić gwoździe. A co ze śrubami można zrobić?
Co? No, śrubami? Nie wiem właśnie. Śruby trzeba jeszcze poświęcić śrubę, to jest najgorszy problem.
Szkoda, że nie można dwa razy, nie można korzystać we dwóch z tego stołu.
No tej sztabki metalu nie mamy, a to potrzeba do tego.
To jest najgorsze.
Do garka potrzeba jest właśnie. No właśnie. Sztabki metalu nie mamy. Jak mam zrobić piec do wytapiania? Sucha cegła.
Sucha cegła, sucha cegła. Cegła, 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 gdzie się cegła robi. Słyszę, o mewę słyszę.
No ja też, tylko że nie mam dzidy.
Mów.
Ale mogę ją odgonić. Oho. A czemu to jest dźwięk, jakby atakował naszą tratwę? Dobra, uciekamy stąd, czy co?
No moment. Jedzmy sobie po rekinku.
<laughs>
Dobra, może płyniemy.
O, ananas. Rośnie, widzę.
Chyba to się nic nie zrespi. A to nie podlane jest.
O, rekin. Kurde, no to jest ten problem, że nie mam dzidy.
A to czemu nie masz dzidy?
No bo nie mam drewna.
No, ja też.
Dobra, uciekamy stąd, co?
No tak, będziemy tu stać w miejscu, to nic nie zrobimy. Nie wiem.
I co? Trzeba odpłynąć? Czy co?
Nie wiem. Właśnie wiosło straciłem. A wiosło, wiosło, moje wiosło.
Ty, pa, tu coś jest.
Jest tam coś?
Rekin chyba atakuje, co? A nie. Patrz, tą zabawką się bawi.
Łopatki.
Mewa.
Ewa.
Ej, a możesz zrobić tą tego? Kurde, będzie trzeba zrobić te drzewa. Jakoś najszybciej.
No ale to donica jest inna potrzebna.
No.
No tak, to moje najdłuższe życie w tej grze. No i z tego, że zginęliśmy na początku.
No, powiem ci.
Nie mamy drewna nawet na opał.
<laughs> A mieliśmy tyle drewna, no.
No tak, ale żebym sieci pobudował.
Dwie sztuki.
No widzę.
A to wpierniczę drewno.
Teraz tą wyspę możemy rozbudować w sumie w tą stronę tutaj. O, tak. Kurde, ja nad plastiku nie mam, ja plastiku miałem przecież tyle, że to szok. Nie. Jest coś do jedzenia?
Bez sensu to wziąłem. A, to podleję.
O, drewno. Ile drewna?
Atakuj. Atakuj drewno. Wiele drewna mieliśmy i nie mamy nic.
O, drewno.
To jest dobre.
Jak będziemy mieli tą hodowlę drzew, to będzie oczywiście trochę więcej go, mam nadzieję. Dobra. No.
A masz, dobra.
Dobra, jest trochę drewna. Ale nie powiem, że plastiki też by się przydało.
Wodę jak tam potrzebujesz?
Na razie nie, mam ponad połowę.
Dobra, to się biorę, to podlewam.
No. No i dobra, już jest trochę drewna, zrobię sobie dzidę. I... O! Jest, no nie, już myślałam.
To?
Ananas. Już myślałem, że mewa będzie nasza.
O, deska.
Mam 7 desek. 8.
No nie.
Nasz największy wróg.
No, żeby tej pułapki, żeby tak się trzymał, tą pułapkę, której wpierdziela ten.
O, muzyczka leci mi. Mam 10 desek.
Chyba.
Dobra, chodźmy.
No to dawaj na róż, bo ryba się nie piecze. Twoja. I woda się skończyła, też nie ma ognia. Dobra, można iść lulu.
Tylko że będzie trzeba też, no, zrobić te drewno, bo to jest masakra. Z tym drewnem.
Tak, drewno to jest.
A jak zrobić zawiasy? Masz zawias jakiś?
Ja mam, jesteśmy źle ułożeni, żadna sieć nic nie łapie, ci powiem.
A masz jakiś zawias, czy nie?
Wyspa.
Spa? Mhm.
No, dobra. Robię wiosło i... Kurde, nie mam kamienia. Masz kamień?
Moment, patrzę, gdzie to wiosło jest zawsze. Wiosło, wiosełko, tu jest.
Dobra. Mam wiosło, jak coś też.
Ja nie mam desek, nie mam desek ani kamień. A kamień?
O nie! Żarcie! Jest, mam to.
No, kamień mam jakby co. O.
Bo by się przydało na tą kotwicę, żeby zrobić. Nie. Nie, nie, nie. Trzeba iść z tej strony.
No. Myślę, że nie złapiesz.
O nie. Dobra, mam kamień, ale tu jest kolejny to. Dobra, nie zrobię kotwicy, potrzebuję dwa kamienie.
Już ci daję.
Dobra, kotwica zrobiona. I przygotowana. To co, teraz płyniemy w stronę wysp.
Chodź wiosełko, płyniemy.
Będzie trzeba teraz tą tratwę bardziej rozbudować, co? Żeby zrobić miejsce też na te donice.
<coughs> Tyle się. Można tak pomyśleć na ten temat.
Bo drewno... O, czekaj, to ty wiosłuj, bo ja muszę sobie wody się napić.
Nie mam wiosła, właśnie mówię.
Dobra. Płyniemy dalej w rejs. Nie to. No ej. Wiosło.
A mamy kotwicę?
Mhm.
Ja nie mam niestety produkta na...
Bieda z tym drewnem, strasznie. Dobra, ja zamontuję już kotwicę.
No.
Hop.
Wiosło, wiosło, ja będę rzucał jakby co. Czemu po polsku nie jest?
Dobra.
Pick up.
O, ciężko, coraz ciężej. Dobra, możesz rzucać już. Drewno. Tęskniłem za tym. Zbieraj wszystkie drewno, jakie są tylko.
Co to jest? Atrapa?
Bo mamy mewę na tratwie.
O nie, to leci.
O, poleciała. Czekaj, jak tam wejść teraz tam na górę? To nie wejdziemy.
Pyk. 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 Palma, palma.
Nie ma skrzynki?
No nie ma.
Nie no, musi być chyba. Ale serio tak?
Ida.
Ło, ho, ho.
Bambusa nic się nie da zrobić. I powiem, taka bieda ta była.
Mhm. Dobra, jedzonko.
Ops, ops. Gdzie to było? A tu jest.
O, rekin. No nie!
O, atakuje. No nie, no w takim miejscu jeszcze atakuje. No, tak leciałem nie.
Jest!
Ja tu już leciałem z góry.
Czy taka bieda trochę tutaj?
Ja dałem tylko 10 desek było na tej wyspie.
Ja mam 9. Nie no.
Arbuz jest potęga, jeżeli chodzi o picie.
Masz arbuza nasiona jeszcze? Tak, mam. Mam jedno.
Mam. Mam dwa.
Poczekaj.
Jest. Ale wody nie ma. No ten teges. No, jakoś tam to wychodzi.
Jestem. Dobra.
Sztabki metalu, nie mam tego pieca, no. Do wytapiania. Brakuje sucha cegła.
A jak zrobić suchą cegłę? Chyba z mokrej cegły.
No właśnie szukam.
<laughs>
No tak, no ale gdzie jest mokra?
Mokra jest, mam tutaj w zasobach. Jest. Trzeba mieć piasek i glinę.
A skąd piasek?
A glinę?
Gdzie to się zdobywa, ten item? A ja chyba wiem, gdzie to było. Szedłem po to, a rekin atakował chałupę.
I zobaczyć, gdzie tam idziesz. Jak to wydobyć?
Nie wiem.
A już mam. Nie.
Czym?
Nie da się. Mewa.
To chyba nie wiem, czy to jest glina, czy to jest. Łopaty nie mamy.
Nie
Łopata była gdzieś. Łopata. A, łopata metalu potrzebowała i śruby. No to nie mamy tego sobie tego nawet. Lipa, bez tego nie możemy robić połowy rzeczy.
no, śrubę mam. Śrubę mam. Ty. Ile rzeczy.
Karek.
Siekierę mamy już. Hak lepszy.
Co jeszcze ciekawego? Prosty łuk. I to wszystko?
I lepszą siatkę. Nie, to jest siatka do łapania owadów.
Ładów.
O, możemy hamak już zrobić. Hamak, hamak.
Tak, ale wiosło, a łopaty nie ma, jak nie było.
I lepszą wędkę. Ale jak zrobić tą śrubę?
O, ktoś se puk.
Jak tą śrubę mieć?
Co?
Gdzie tą śrubę? Jak ją zdobyć?
Moment, patrzę. Śruba. Musimy sztabkę metalu poświęcić.
Ale ja mam... Czekaj. Ja mam trzy rudy.
Masz sztabki?
Ale rudy się przypala na sztabki raczej.
No a możesz poświęcić w piec tutaj? W katalogu?
Patrz, czekaj. Nie ma nic, jest na czerwono. Oho.
Czy nie da się poświęcić? Czegoś nie mamy, żeby do poświęcenia. Zawias? Poświęciłem już dawno. Plastik?
A czekaj, a czekaj, czekaj.
Poświęcony.
A weź, wejdź, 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 wejdź.
Gwóźdź zadbany. Tak? Nie, czekaj, czekaj, już. Już, wychodzę, no. Trzeba coś poświęcić, żeby się odkryło.
Tu weź. Ja mam plan, to jest... Nie. Miód. Nie. Czekaj.
My tak w kropce trochę stoimy. Bo nie możemy pieca zrobić, bo nie mamy czym go odblokować. Siatka co to jest? Przydaje się do łapania owadów. A po co mi te owady? My kiedyś dopłyniemy na jakąś wyspę taką konkretną, dużą.
Się to coś daje. U.
Ile masz liści palmowych?
Ja mam 10. To jest najciekawsze.
Bo mam pomysł, żeby to usprawnić nasze pływanie.
Czekaj. A chcesz?
No, daj. No Jezu, ktoś puka, jakieś sąsiedzi z remont robią.
Mhm.
Dobra. Brakuje 4 liści.
No.
4 liści do szczęścia i będę mógł zrobić jedną rzecz fajną.
Czekaj.
Jak tam żywnościowo, bo mamy tak widzę. Zbierz. A, cały dzień było cisza, teraz się obudzili.
<laughs> No. Co?
No.
A chyba wiesz, czego potrzebujemy?
Nie wiem.
Huty.
Co?
Huta.
No, a z czego się robi?
Piec jak huta? Huta? Jest takie coś jak huta?
Mhm.
Szkła nam brakuje. No ale nie mamy piasku, nie. A łopata co potrzebuje właśnie? Łopata potrzebuje <laughs> sztabkę metalu. <laughs> A piec potrzebuje suchą cegłę. O. Coś stało.
Czekaj.
Kiszka tu jest trochę.
Byśmy potrzebowali hutę. Ale do huty trzeba mieć chyba schemat. Ciekawe, co? Dobra, chodźmy spać.
Oj, dobra, myślę, że chyba trzeba iść. Też tym spaniem będziemy kończyć dzisiejszy odcineczek.
No.
No, tak jak mówiłem. No i Liska. Więc na tyle. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.
A tą hutę jakoś.